Siemandero. Słuchajcie, taki kurczę nowy jakby odcinek gdzieś tam z dorabiania różnych rzeczy. Jak za mną widzicie blaszkę, dorabiam pod mocowanie akumulatora. Powiem tak, zaczynam jakąś tam serię pomału filmików, jeżeli chodzi o jakieś tam pracę z metalem, pracę jakieś tam metalurgiczne, że tak powiem, spawanie, niespawanie i dorabianie różnych elementów. Tutaj akurat przy Ducati będziemy dorabiać parę mocowań. Będziemy robić cały ogon z tyłu z blachy i będziemy przerabiać bak, który widzicie z tyłu na ścianie, żeby po prostu spasować to pod ten motor, żeby też bak troszkę powiększyć, bo on jest mały, bo on tam ma może, nie wiem, z 7-8 litrów. Wiadomo, że tam jak jeździsz spokojnie Monsterem, no to zejdziesz do tych 3,5 litra, no ale jak przyciśniesz, to nawet szóstkę spali, no to taki motor po prostu na 100 km, no to tak słabo troszkę, nie? Więc trzeba będzie troszkę powiększyć ten bak, więc to też będziemy robić, bo stwierdziłem, że oryginalny bak, jak robię customowy motocykl, no to tak nie do końca, więc to będziemy robić. Obserwujcie, dawajcie łapę w górę. No i zaraz będziecie widzieć, o co chodzi. Pozwoliłem sobie już przygotować blaszkę, taki tam fikuśny kształt. Blachę oczywiście nie jakąś nie wiadomo jaką zajebistą, tylko po prostu pierwszą lepszą, którą złapałem. Tak wyglądała wcześniej, tak wygląda teraz, troszkę poszlifowana, troszkę tam postukana młotkiem i tak dalej. Zaokrągliłem wszystkie rogi, tak żeby to miało ręce i nogi, że sobie tak zarymuję. Cyk, tutaj będzie akumulator, cewki i cały moduł. To wszystko będzie tutaj wpasowane tak, jak powinno być oryginalnie. Używam najprostszych narzędzi. Młotek, którego też trzeba umieć używać. Takie oto imadełko zrobione z szyny kolejowej. No i kątówka, wiadomo. Także tutaj jeszcze będziemy robić ogon, żeby on tutaj zasłonił całą tą lampę, żeby była podstawa też pod kanapę. No i bak trzeba będzie poszerzyć, powiększyć, więc z tym to będziecie widzieć w następnym odcinku. No i w sumie tyle. Także troszkę, że tak powiem, pominąłem roboty, ale mam już pomalowany stelaż pod akumulator, pomalowane śrubki, podkładki, żeby to spasować. Tutaj ładnie to wchodzi, wszystko będzie zamaskowane i cacy. Także jak jeszcze nie dałeś łapy w górę i podoba Ci się robota, dawaj łapę w górę. A ja co? Ja, że tak powiem, będę dalej leciał tutaj z tematem.
Nie zapomnij o subskrypcji oczywiście. No i co? Działamy sobie. Widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy prawdopodobnie składać ogon, docinać blachę, składać ogon do tyłu. Spawanko będzie oczywiście. Jak uda mi się ogarnąć w końcu statyw, bo mi się mój statyw rozpieprzył, to może nagram jakiś, kurczę, film poklatkowy. I miłego dnia Wam życzę.